Dzisiaj jest nasz ostatni trzeci dzień w Bangkoku, więc szybko pójdziemy na nasze ulubione miejscówki, bo dzisiaj wieczorem mamy samolot do Chiang Mai. Tak wygląda nasze view. I nie wiem, czy tak widać, ale ten najwyższy wieżowiec, co jest tutaj, to ten taki połamany, to jest właśnie ten skywalk. A ten tutaj z tą kopułą, to jest właśnie ten z filmu Kac Vegas, rooftop. To jest właśnie Sky Bar. W ogóle tak z ciekawostek to jest tam aż 6 różnych rooftopów o różnych nazwach. Pokażę wam jeszcze szybko nasz pokój, który kosztował nas za 3 dni 311 zł. Nie ma tragedii. Słuchajcie, mamy TVX, oglądałyśmy wczoraj bajeczki. <laughs> Co to jest? Co to jest? Ta, waliła podkład. No i tutaj taka łazienka, słuchajcie, taka malutka, skromniutka, wiadomka. No i taki hotel na spoko poziomku, 3 stówki, czyli stówka za noc, czyli 50 za osobę. Tajska opcja. Lody. I tutaj są z tych owoców. Jest mango, ten durian i w ogóle inne owocki i chrze. Na patyku. Ale dość drogie, bo aż 90 batów, więc to jest sporo. Dlatego my kupiłyśmy przed chwilą mango sticky rice w końcu. Więc zaraz sobie gdzieś usiądziemy. Może idąc tam właśnie w stronę...
Że na tym kanałem tam.
Tak, właśnie tak chciałam powiedzieć. Idąc tam na lody. Rywa jak zawsze.
Maciek!
Tak.
A ty, ja ci przerywam tutaj, a ty mi w życiu prywatnym.
<laughs> Czajcie? Baby. Tak to jest z babami. Kupiłam dla laski świeżo wyciśnięty sok z marakui. Dobry?
Dobre, słodziutki.
No i stoi sobie ziomek, wyciska. Słodka ta marakuja na maksa. Ale dobra. Pan pozwolił mi nagrać, jak robi sok z granatu. Wszystkie, zobaczcie te Pestunie wyciska, a potem je przerabia na taki soczek w takich buteleczkach. Idąc Chinatown, oczywiście wzięłyśmy w końcu mango sticky rice. Soczek z marakui jeszcze się został. Do tego orzeszki, mleczko. No i usiadłyśmy sobie na murku, na Ong Ang, ponieważ ja bardzo bym się chciała tutaj napić tej herbaty z jelly i co? I zjeść nasze tajskie lody, co wczoraj, bo to był sztos, to jest mój numer 1 póki co w Bangkoku.
No.
Pachnie.
Dziwnie pachnie.
Hej, <laughs> jak ryż. Zdrówko, prawda? <laughs> W woreczku jest mleczko i orzeszki. Tak. I co, ja wlewam do tego ryżu. Mieszu, mieszu. I słuchajcie, to jest specjalny ryż do mango sticky rice, ale z tym mleczkiem kokosowym i tymi orzeszkami jest po prostu obłędny. Yummy! Very much. Słuchajcie, różnica jest taka w tych lodach, że jedne są kokosowe, a drugie są z taro. A te taro to jest roślina, tak skarbie? Czy to jest warzywko?
Tak.
Tak, więc jakby mamy roślinne, roślinno-warzywo
No taro warzywo. Porównywalny smak z kasztanami.
z kasztanami. No dobra, to smakujemy. Smakuwa, mordko.
Cheers.
Jedziemy, słuchajcie, tuk-tukiem do takiego parku Lumpini i Dziubas znalazła dla mnie park idealny, czyli chodzą tam warany, więc idziemy sobie obczaić na chillerkę, bo ja niestety no chodzić dzisiaj nie mogę. No i znajdujemy się w tym parku właśnie i słuchajcie, jest bardzo gorąco, więc te warany wchodzą sobie do wody i pływają. Więc jeden ziomek gdzieś tutaj płynie w moją stronę. Zaraz wam pokażę. Cześć! No i one sobie tak sobie w tej słodko w wodzie siedzą i pływają.
Palmy z budynkami, Miami.
Fajnie to wygląda.
Fajnie, fajnie. W ogóle można wynająć sobie właśnie tam rowerek wodny i sobie po tym pływać właśnie wśród tych waranów, co też jest mega spoko opcją na taki chill. Lub po prostu usiąść sobie przy wodzie i podziwiać zwierzątka. No i my, chillerka z Pauliną wśród właśnie takich super wieżowców. Zobaczcie. Super to wygląda, nam się podoba. Każdy tutaj sobie przychodzi z kawką swoją, jakimiś napojami i sobie chilluje lub wypożycza te wodne rowerki i pływa wśród tych waranów. Ale te warany w sumie pływają bardzo blisko tutaj wyjścia na ląd i wychodzą co chwilę, żeby sobie szukają jedzenia, sobie coś zjeść. W każdym razie to będzie nasz ostatni punkt, jeżeli chodzi o Bangkok, bo dzisiaj lecimy do tych Chiang Mai. Więc takich fajnych jeszcze rzeczy, które można zrobić w Bangkoku, a my nie zdążyłyśmy, bądź nie miałyśmy po prostu na nie ochoty, to jest tak, market ten na wodzie, floating market i jest ich chyba kilka nawet. Płynie się taką łódeczką z gościem lub bez. Trwa to 2 godziny i po obu stronach jakby tego kanału są markety z owocami, tam rzeczami do kupienia, ciuchami, obrazkami, w ogóle generalnie rzeczami pamiątkowymi też. Druga sprawa to jest przejażdżka rowerem po dżungli niedaleko Bangkoku. Bang Krachao, bez kitu, nazywa się Bang Krachao i to się bierze rowerek, 4 godziny się jedzie, takie koło robi, tam też są stopy na kawkę i w ogóle, więc fajnie by było sobie tam pojechać rano i zrobić takiego śmiga po dżungli rowerem, no my nie miałyśmy na to już czasu. Ping-pong show, ja na to mówię cipong show. Gadałam z typkiem właśnie na Khao San Road, to cena jest jakby zależna od kurczę pakietu właśnie.
Zależne od pakietu.
Może być słaby show, a może być exclusive show i tych show może być na przykład 20 i możesz sobie wchodzić, wychodzić, a płacisz raz. I tam jest 200, 300, 400, 500 batów albo 1000 batów i to już jest taki exclusive, exclusive. No ale to jest rzecz, na którą Paulina zdecydowanie powiedziała mi nie. A jest to taka galeria bardzo znana, nazywa się Icon Siam. I tam jest taka fontanna, też tam wieczorem fajnie pewnie pójść. No ale niestety, no tam Miałyśmy iść wczoraj, ale nie wyrobiłyśmy się, bo wczoraj był bardzo gruby trip. Jeżeli jeszcze nie oglądałyście, no to nie oglądaliście, no to wejdźcie sobie na mój kanał i zobaczycie dzień drugi z Bangkoku, bo tam pokazaliśmy naprawdę bardzo, bardzo fajne miejsca. A tymczasem patrzcie, właśnie tak to wygląda, że sobie siedzimy, gadamy, a tu nasz ziomeczek płynie. O, zobaczył mnie, to trochę się przyhamował. Wydygał się. Nie, jednak płynie. Tych świątyń to jest na każdym kroku, ich jest bardzo dużo.
To najlepiej wybrać tylko, nie wiem, 3-4 najfajniejsze i a resztę odpuścić, bo to też jest do przejedzenia.
Tak, najlepiej wybrać 3-4. Tak. Jeszcze fajny protip jest taki od nas, że my wzięłyśmy takiego tuk-tuka spod Wat Po i koleś nas zawiózł właśnie, to jest w pierwszym odcinku, w pierwszym dniu Bangkoku i tylko tam chyba nie powiedziałam, że zabrał nas do mnichów, gdzie medytują. Jak weszłyśmy na ten plac, to pan się nas zapytał, skąd wiemy o tym miejscu, czy jakiś lokals nam powiedział, bo generalnie to nie było miejsce dla turystów, więc też jakby chciał nam pokazać, jak medytują mnisi, no ale my chciałyśmy jechać w inne miejsce, które miałyśmy zaplanowane, więc też jakby nie wchodziłyśmy tam do nich, ale miałyśmy taką możliwość. Więc można sobie pomedytować naprawdę z mnichami, bo nie wiem, czy wiecie, ale każdy mężczyzna tutaj prędzej czy później i tak będzie musiał odbębnić swoje, czyli iść na to meditation. Nie ma, że boli.
Yeah. Hey, ISO. Hey. Mindset, head blowing smoke, catch a contact. Niggas really mad they can't stop us. Back on the scene, young.
Idziemy pierwszy raz metrem i jest metro na żetony.
Jak za komuny jakiejś.
Jak za komuny. O! Myślałam, że to się wrzuca, a to się po prostu przykłada. Zapłaciliśmy 42 baty za dwa bilety.
21.
Czyli bardzo tanio. Bo generalnie to, jeżeli chodzi o taksówki czy tuktuki tutaj, no to tak zawyżają ceny. Nawet taksówkarze nie chcą włączać taksometru. Jak mówisz do nich, no tak.
Ale przez to, że jest sezon też i dużo turystów.
Jak mówisz do nich, że chcesz jechać według taksometru, to się obraża i odjeżdża.
She be climbing. We the ones that they admire. All of these niggas expire. ISO the boss and we hire. Raising the hood where it's sirens. They hopping on ship like a pirate. Ayy.
Ay, ay, driving the boat and I came for the loot and the tragedy. Niggas be hating, do better. Dropping them ashes, done burn me a hole in my sweater. I'm stingy, I'm Holding this cheddar.
Holding this cheese, living more better. Smoking these doobies with Xavier, we keep this shit gravy. Yeah, we too groovy, we keep it unruly. No, it's yours truly.
Update, ten token krążek wrzuca się przy wyjściu. No więc jeżeli nie macie ochoty targować się z taksówkarzami bądź tuk-tuk tajami, bo z nimi to trzeba o 50%, a spotkacie się w połowie połowy, no to wystarczy wziąć metro, jest szybciutko, nasza trasa trwa 6 minut, a nie tak jak zazwyczaj 15-20 minut. Kolejne pierożki na testy, takie jak chciałyśmy, czyli prosto z pary. No i mamy tutaj miks smaków, bamboo shot, jakiś Mexican yam, cokolwiek to znaczy, więc jemy sobie na ulicy. Robimy testy. Trochę się posklejały do siebie. Ty powiesz, że to glutki jak mochi? Mochi?
No mochi.
Inne. No to by było chyba na tyle, bo my potem spadamy na lotnisko, więc widzimy się w Chiang Mai.